Witam serdecznie mieszkańców Kamienia Pomorskiego. Bardzo dziękuję za zeszłoroczne i 2 lata temu głosowanie na moje pączki. Wygrałam pierwszą nagrodę w zeszłym roku i 2 lata temu. No, chciałabym się z Państwem podzielić tym przepisem. Jest to przepis bardzo łatwy, prosty, a przede wszystkim tani. Cały sekret polega na tym, żeby kolejno produkty po kolei, znaczy podawać i długo, długo wyrabiać, bo to jest ciasto drożdżowe. No i zapraszam do oglądania. A więc podstawowe składniki to jest tak: kilogram mąki, 10 deka drożdży, szklanka cukru, 3 jajka, pół kostki masła i niecały litr mleka. I to jest przepis na około 50 pączków, niedużych, takich w sam raz pączków. Pierwszą czynnością to jest przesianie mąki, żeby ją spulchnić, napowietrzyć, wtedy ciasto lepiej rośnie. Przesianej mąki wsypujemy szklankę cukru, wymieszamy. Następnie wbijamy 3 całe jajka. I teraz poczekamy, żeby się zagrzało mleko. Podgrzewamy mleko. O, powiedzmy gdzieś tyle. Drożdże mieszamy w małym kubeczku, tak zwany rozczyn robimy. Wsypujemy trochę cukru. I poczekamy, aż się zagrzeje mleko.
Wlewamy ciepłe mleko do drożdży. Dosypujemy trochę mąki i mieszamy drożdże. Mieszamy, żeby drożdże się dobrze rozpuściły w mleku. Posypujemy po wierzchu trochę mąką i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Dla dodania aromatu ciasta to wsypujemy jedną torebkę cukru waniliowego. Teraz rozrabiamy ciasto, jeszcze dodajemy ciepłe mleko, żeby trochę rozrobić. No i na razie odpoczywamy, bo muszą tamte drożdże podwoić swoją objętość i dodamy do ciasta dopiero. Kontrolujemy, drożdże bardzo ładnie rosną. No, ponieważ drożdże już podwoiły swoją objętość, ładnie urosły, to dodamy do ciasta. No, wymieszamy. Taka pierwsza czynność, tak żeby zmieszać ciasto z drożdżami, z tym rozczynem. A teraz przystąpimy do najprzyjemniejszej pracy, czyli ręczne wyrabianie ciasta. Bo żadna łyżka, żadne inne naczynia nie wyczują tego, jakie powinno być ciasto. I to ciasto wyrabia się bardzo długo, tak minimum 15-20 minut, ale czym się dłużej wyrabia, tym ciasto jest lepsze, bardziej napowietrzone, wyrobione, wszystkie składniki się ładnie połączą.
A dotąd się wyrabia, aż ciasto będzie odstawać od ręki. No, ręką to się wyczuwa konsystencję, żeby nie było za gęste, bo wtedy pączki są twarde. Tak jak widać, o taką konsystencję ciasto na pączki musi mieć. Zresztą nie tylko na pączki. Każde ciasto drożdżowe, jak jest rzadsze, to jest smaczniejsze i jest bardziej pulchne. Rozpuszczamy pół kostki masła i w międzyczasie jeszcze wyrabiamy, dobrze wyrabiamy, żeby było ładne, jednolite ciasto. O, jak już tu widać, to ciasto zaczyna odstawać od miski i od ręki. Już się nie ciągnie. O. Ale to jeszcze za mało. Jeszcze trzeba wyrabiać. Jeszcze zobaczymy, jak się masło roztapia. O.
Czy te pączki to już tradycja tłustoczwartkowa?
Oj tak, tak.
Od ilu lat?
Och, ja odkąd pamiętam, to moja mama robiła pączki, mój brat, który był piekarzem świętej pamięci już, on też robił pączki. A później to ja już tak na swoim gospodarstwie, to koleżanki z pracy przychodziły, razem robiłyśmy pączki do późnej nocy, do 12 w nocy. <laughs> Tak bywało. No. A już jak mieszkamy w pobliżu z córką i jak się już wnuki zaczęły rodzić, no to już co czwartek to radocha, bo szczególnie jak do szkoły chodziły, to zanim poszły na 8 rano do szkoły, to ja od 4 rano rozpoczynałam produkcję pączków, także każde dziecko wychodziło do szkoły i miały po 4 pączki, żeby się <laughs> ewentualnie podzielić z koleżankami czy z kolegami w szkole. No. Kolega mojej wnuczki, nie wiem, w trzeciej klasie czy w czwartej, to się spytał, czym twoja babcia pączki nadziała, że takie dobre. <laughs> No ale to były czasy, kiedy jeszcze sama robiłam Takie mieszane dżemy, maliny, jeżyny, aronie, jabłka. No w tej chwili od 2 lat susza, także takie tych owoców to nie miałam jak zebrać, bo nie było. To posłużę się kupioną marmoladą, tylko że ją trochę zaromatyzuję. No, dobrze. Jak już ciasto jest wyrobione dobrze, to na samym końcu dodajemy po trochu roztopione masło. No teraz jak tłuszczu się dodało, to w ogóle ciasto nie przykleja się do ręki, ale trochę jak się już wrobi, to trochę łapie. Ale o, jaka ręka jest. Już się nie klei. No, teraz dobrze wyrobić, żeby ciasto wchłonęło tłuszcz. Można tych pączków zjeść nie 1, 2, a tak 5, 6 na przykład, bo są i nieduże, i nie sycą tak jak takie mocno natłuszczone, nacukrzone. No. To jest prosty przepis i tani. Każdy może sobie pozwolić na zrobienie.
A skąd taki przepis? Czy to jest praktyka, czy może spuścizna jakaś?
To znaczy ja trochę modyfikowałam, bo w domu inaczej się robiło. Podobnie też. Moja mama to była specjalistką od ciasta drożdżowego, bo nawet sama, jak pamiętam w dzieciństwie, to sama piekła chleb. No, to chleb był bardzo dobry. <clears throat> I też właśnie bardzo długo, jak to mówiła, mięsiła go. A jeszcze nie powiedziałam, przede wszystkim do pączków nie może być byle jaka mąka. Musi być mąka tortowa typ 450. Ja mam swoją ulubioną, ale żeby nie robić kryptoreklamy, to nie mówię jakiej firmy, ale mówię tortowa typ 450. Pozwolimy ciastu odpocząć, podsypać mąką, o, tak żeby nie przywierało do naczynia i przykrywamy ściereczką.
Ściereczką do wyrośnięcia. O. I to będzie trwało w zależności może 15, może 20 minut, może pół godziny. O, litr oleju wlewamy do garnka. A garnek to taki specjalny do smażenia pączków, chruścików, frytek. I przygotowujemy jeszcze ziemniaczki. Ja mam taki sposób, że jak się smaży pączki, to wrzucam plasterki i ziemniaka. To też hamuje wchłanianie tłuszczu. Ciasto już tak nie wchłania. No, ziemniaczki do smażenia przygotowane. A teraz przygotujemy marmoladę. Najlepsza marmolada jest różana, ale nigdzie nie było w sprzedaży. Może bliżej tłustego czwartku to będzie ta marmolada różana. Ta jest marmolada wieloowocowa. No taki kubeczek to na dwa razy. Można na dwa razy do pączków. I parę kropli olejku. I może być arakowy, może być rumowy. Tak jak kto woli. No ja akurat pod ręką mam arakowy, to trochę tego aromatu. I wymieszać. No teraz zobaczymy. Może być. O!
Wow.
Pięknie urosło, pękate. No teraz przystępujemy do robienia pączków. Ja tak na wyczucie. Nie mierzę, tylko tak na wyczucie. O, dżemik.
Czyli nie wstrzykujemy, tylko...
Nie, nie. Wstrzykiwane to można kulki kręcić i smażyć kulki, a później szprycować. O. O. No, o tak. Mniej więcej.
No, ciasto jest takie bardzo elastyczne, zaklejone i już następne. Już nawet się specjalnie ciasto do ręki nie klei.
Mhm, bardzo ładne jest.
No.
To wygląda teraz na bardzo przyjemne zajęcie.
No, nie powiem. <laughs>
<laughs>
Jeszcze jednego włożę.
Może samo ciasto drożdżowe jest trudne dla dzieci do zrobienia, prawda?
Tak, dla dzieci to raczej chyba trudne.
Ale takie lepienie już chyba można im zostawić.
No, to znaczy bardzo by się pokleiły.
<laughs>
To faworki dzieci mogą robić. Pączki to raczej no takie już może starsze.
Mhm.
To jak urośnie, to...
Jeszcze będą rosły te pączusie, tak?
No tak, teraz będą rosły. I jak urosną, to już do smażenia.
Mhm.
Że mówię, ostatniego pączka się lepi na stolnicy, a już pierwsze tam no 5-6, bo to tak mniej więcej wchodzi
I pierwszego się wstawia. Mhm.
do garnka. A, nie muszę mówić, każdy chyba, kto mnie zna, to wie, co jest moją pasją. No, poza oczywiście rodziną, nie? Najważniejsza sprawa to rodzina. A tak na drugim miejscu to jest działka. 40 lat, 42 dokładnie, jak uprawiam działkę. I to tak od kopania aż po zbiory.
Wszystko sama.
Wszystko sama. Susza, ślimaki.
Mhm.
Ja mówię jeszcze na dodatek złodzieje.
I szpaki.
I szpaki, i szpaki. No, zeszły rok to był okropny, bo szpaki zjadały wszystko. Niedojrzałe jabłka, niedojrzałe porzeczki. Przecież nigdy nie jadły szpaki czarnej porzeczki. A ostatnio to wszystko. Chociaż działka to jest na stare lata dobrą sprawą, bo człowiek tak... Ja mam naturę, że tam nie siedziałabym w oknie, czy powiedzmy nie szwendałabym się, a na działce to i popracuję, mam dużo ruchu, jestem na świeżym powietrzu, a poza tym patrzy się, człowiek wysieje i patrzy, jak rośnie. No to jest satysfakcja niesamowita. To Chińczycy powiedzieli, jak chcesz być całe życie szczęśliwym, to zostań ogrodnikiem.
No i to święta prawda. No pączki już urosły, nadają się do smażenia. I tak jak powiedziałam, że wyjdzie około 50 pączków. Tu na stolnicy jest 48, bo 2, 4, 6, 8 razy 6 i jeszcze 5 pączków, bo ten to taki ostatni, to taki wyskrobek. To 53 pączki. Także no bardzo ekonomiczny przepis. Patrzę teraz, sprawdzam, czy olej dobry. Trochę przybliżymy, żeby łatwiej było wrzucać. I kartofelka i przykrywamy. Po to się przykrywa, żeby ciasto równomiernie rosło. Już przewracam do góry dnem. Obtaczamy pączusie.
Czyli to też jest taki pomysł, że nie posypujemy tak z góry, tylko...
Tak, tylko obtaczamy.
Mhm.
Wtedy jest wszędzie popudrowany.
Mm.
Następną proszę.
No, już to doszliśmy do finału. Pączki usmażone i teraz jest degustacja. Proszę, Małgosiu.
Muszę się odmaskować.
Odmaskuj się.
O.
Od razu lżej się oddycha, nie? No to proszę.
No, to ocena najpierw z zewnątrz.
Tak.
Bardzo mięciutkie.
O. I wracają do swojej postaci.
O, ale piękne.
O.
Piękne drożdżowe ciasto.
O. Gryzie się, a one się od...
Ale świeżutkie, jeszcze cieplutkie.
Jeszcze ciepłe, tak.
Pyszne.
Ale palce lizać.
Bardzo dobrze czuć ten...
<laughs>
Bardzo dobrze czuć ten aromacik.
No, delikatnie, nie?
Nie za bardzo. Nie poperfumowane, tylko tak delikatnie.
No, i zobacz, jak w środku ładnie, o. I słodkie. Do środka mało cukru poszło.
Ja. W pierwszym roku to nie chciałaś, babcia, przyjść na konkurs. Mama przyniosła twoje pączki. I co się stało?
<laughs> Właśnie.
<laughs> Mama przyniosła twoje pączki na konkurs. Konkurs był anonimowy.
No.
Jury było wybierane z publiczności, więc żadna ustawka. <laughs> I co się stało wtedy?
No i dostałam z dyplomem, tak.
I mama wróciła z dyplomem. <laughs> Ja lubię jeszcze te pączusie jeść na następny dzień.
<laughs> Mhm.
One wtedy mają inny smak i inną konsystencję, są takie czerstwe,
O, patrz, jak urosło, o.
ale są pyszne.
Czyli dobrze wyrobione ciasto. Ja się trochę bałam, że może za mało.
Bo to jednak trzeba wyczuć.
No właśnie, widzisz, dlatego ja wyrabiam ręką, bo wyczuwam konsystencję, jakby mi tak jakiś robot czy coś tam wyrabiało, to bym nie wiedziała.
No i co? Zapraszamy Państwa do wykonania przepisu.
Tak jest. I przynieść na spotkanie na Tłusty Czwartek do degustacji, jak się komu udało. Ale
Albo pochwalić się w komentarzach na Facebooku, bo w tym roku niestety, ale właśnie konkursu robić nie będziemy na miejscu, z tego względu, że głównie brali udział w tych konkursach seniorzy i osoby starsze, a jak wiadomo, musimy na te osoby szczególnie uważać.
no, ani no.
Także w tym roku niestety, ale dlatego jest też ta akcja online.
Tak, tak, tak. Ale komentarze to mile widziane.
Dziękuję.
No dziękuję. Cieszę się, Gosieńka, że przyszłaś.
Ja też się cieszę.
No. Dzięki bardzo za uwagę.
No i dobra.